Spróbuj złamać suche spaghetti na dwie części. To fizycznie niemożliwe. Zawsze dostaniesz 3, 4, a nawet więcej kawałków. Nad tym problemem głowiły się największe umysły, łącznie z noblistą na czele Richardem Feynmanem. Zagadkę rozwiązali w 2005 roku francuscy uczeni, którzy przedstawili przekonującą koncepcję. Tajemnica tkwi w sprężystych falach. Kiedy zginasz makaron, pęka on w najsłabszym punkcie. Uwolniona energia powoduje błyskawiczne, wtórne wibracje w obu nowych kawałkach. Te wibracje natychmiast tworzą kolejne naprężenia, które doprowadzają do dalszych pęknięć, zanim energia się rozładuje. Francuzi za swoją pracę zostali nagrodzeni nawet antynoblem w 2006 roku. Problem został ostatecznie rozwiązany przez studentów z MIT w 2018 roku. Odkryli, że jest jeden sposób, aby złamać spaghetti na pół. Musisz je skręcić o ponad 270 stopni, a dopiero potem powoli zginać. Skręcenie rozprasza energię.